Dzień dobry, moi kochani. Dzisiejszy temat lekcji wiosenne przebudzenia. Trochę wiadomości o nadchodzącej wiośnie zobaczycie w filmikach, które Wam zamieściłam w materiałach. A ja chcę Wam przeczytać taką krótką czytaneczkę. Posłuchajcie. Wczoraj na przerwie Antek najpierw zabrał Asi plecak, a potem pociągnął ją za warkocze. Uśmiechnął się przy tym, ale Asia wcale nie wyglądała na zadowoloną. Pożaliła się nawet pani, która powiedziała coś o końskich zalotach. Nie wiem, co do zalotów mają konie, ale lubię Asię. Dlatego postanowiłem nie popełniać błędu Antka. Napisałem dla niej wiersz i zamierzam jej go przeczytać, gdy będziemy wracać ze szkoły przez park. Co to są te końskie zaloty? Zobaczcie filmik, tam jest też taki link do filmu, który Wam wyjaśni, co to są te końskie zaloty. A Wy zastanówcie się, czy czasami jak chcecie, podoba Wam się jakaś dziewczyna, bo oczywiście w naszej klasie sami chłopcy, czy czasami nie szturchacie jej, nie popychacie, zamiast, jak ja Wam to czasami mówię, zaproście ją na lody, na spacer, a nie róbcie jakichś takich dziwnych rzeczy. To są właśnie końskie zaloty, czyli jak ktoś nam się podoba, to zamiast z nim porozmawiać kulturalnie, zamiast zaprosić właśnie na spacer, na jakieś wspólne wyjście, to wy po prostu zaczepiacie, dogadujecie, szturchacie i myślicie, że to jest takie zabawne. To są właśnie, słuchajcie, końskie zaloty. Jak już mamy przeczytaną tą czytankę, oczywiście wy przeczytajcie ją również sami, przechodzimy do ćwiczeń. Posłuchajcie. Ćwiczenie pierwsze na stronie 68. Przeczytaj zdania na temat wiosny i podkreśl na czerwono sylaby lub litery przy poprawnych odpowiedziach. Odczytaj z nich hasło i je zapisz. Czy kiedy nadchodzi wiosna, dni stają się coraz krótsze? Czy to jest prawda, czy fałsz? Tak, czy nie? Jak myślicie? Czy dni stają się coraz krótsze? Oczywiście, że nie, ponieważ dni stają się coraz dłuższe. Zakreślamy na czerwono sylabę wios. Rośliny przestają wzrastać. Czy to prawda? No oczywiście, że nie, ponieważ rośliny wtedy właśnie budzą się do życia, tak? Rośnie młoda trawka, na drzewach pojawiają się pąki. Wiosną obchodzi się święta wielkanocne.
Jakie święta się teraz zbliżają? No to już musicie sami wymyślić. Ptaki wybierają cieplejsze strefy klimatyczne. Czy teraz ptaki odlatują do ciepłych krajów? No oczywiście, że nie. Teraz właśnie przylatują. Zwierzęta stają się aktywne. Czy to prawda? No oczywiście, że tak. Z zimowego snu budzi się wiele zwierząt, szukają sobie partnera, zakładają gniazda ptaki. No i jeżeli już prawidłowo zakreślicie czerwoną kredką wszystkie sylaby lub literki, wyjdzie Wam hasło, które musicie wpisać tutaj. Dobrze, nie będę Wam podpowiadała, co to za hasło. Oczywiście musicie zrobić to sami. I ćwiczenie drugie. Na podstawie tekstu z pamiętnika ze strony 74, czyli tego, który przeczytaliśmy, skreśl w zdaniach błędne wyrazy i zapisz obok właściwe. Antek zabrał Asi zeszyt. Pamiętacie, co Antek zabrał Asi? Jeżeli nie, wróćcie do czytanki. Wczoraj na przerwie Antek najpierw zabrał Asi co? Zeszyt? Nie, oczywiście plecak. Skreślamy wyraz zeszyt i wpisujemy na jego miejscu plecak. Czyli nowe zdanie będzie brzmiało: Antek zabrał Asi plecak. Wpisujemy nowe zdanie tutaj. Pociągnął ją za rękaw bluzki. Czy on ją pociągnął za rękaw bluzki? Czytamy. A potem pociągnął ją za warkocze. Czyli jak będzie brzmiało nowe zdanie? Pociągnął ją za rękaw bluzki, skreślamy. Pociągnął ją za warkocze. Nowe zdanie wpisujemy tutaj. Z tego powodu Asia była szczęśliwa. Czy ona była szczęśliwa, że ktoś ją ciągnie za warkocze? Czyli co? Asia wcale nie wyglądała na zadowoloną. Czyli co my tu wpiszemy? Z tego powodu Asia była niezadowolona. Wiemy już, jakie zdanie zapiszemy tutaj? I co skreślimy? Dobrze. Pani powiedziała o bujaniu w obłokach. Czy pani powiedziała o bujaniu w obłokach? No oczywiście, że nie. Na pewno nie o bujaniu w obłokach. To skreślamy. A o czym powiedziała pani? Znajdźcie sami. Autor dziennika postanowił napisać list. Czy ten chłopiec postanowił napisać list?
Napisałem dla niej wiersz, oczywiście. Czyli autor dziennika postanowił napisać, skreślamy list i wpisujemy wiersz. Nowe zdanie zapisujemy tutaj. Dobrze, przechodzimy do ćwiczenia trzeciego. Do podanych wyrazów ułóż antonimy z przeczeniem nie, czyli przychylna, nieprzychylna, szczęśliwa, nieszczęśliwa, czuła, wy już wiecie. No i oczywiście trafione, miłe i dopisujemy z przeczeniem nie wyrazy. Odszukaj w tekście z podręcznika ze strony 74 czasowniki z przeczeniem nie. Szukamy. Mamy, co tu mamy? Nie wyglądała, tak? Co jeszcze mamy? Nie wiem. Nie popełnić błędu, tak? Czyli nie popełnić. Co jeszcze? Chyba już wszystkie. Wiemy już, jakie mamy czasownik tu wpisać. W związku z tym przechodzimy do ćwiczenia czwartego. Ale żeby zrobić ćwiczenie czwartego, musimy wrócić do podręcznika na stronę 75. Zobaczcie. Zdania składowe w zdaniu złożonym. Wiecie już, co to są zdania pojedyncze, wiecie, co to są zdania złożone. Zdania pojedyncze mają tylko jedno orzeczenie, tak? Czyli jeden czasownik. A zdania złożone mają tych orzeczeń dwa lub więcej. Wiemy, że orzeczenia to są czasowniki, tak? Zobaczcie. Świeci słońce i kwitną kwiaty. Świeci, pierwsze orzeczenie, czyli świeci słońce, może to być jedno zdanie. Kwitną kwiaty. Drugie zdanie. Mamy zdanie złożone, które jest zbudowane z dwóch zdań składowych. Pierwsze to świeci słońce, drugie kwitną kwiaty. Popatrzcie na drugie zdanie. Spacerujemy po parku, robimy zdjęcia i wesoło rozmawiamy. Jest tu takie długie zdanie, które składa się aż z trzech zdań składowych, czyli takich pojedynczych, tak? Pierwsze będzie spacerujemy po parku, pierwsze orzeczenie. Robimy zdjęcia, drugie. Wesoło rozmawiamy, trzecie. Rozumiemy już, o co chodzi? No to wracamy do naszego ćwiczenia.
W tym ćwiczeniu musicie podkreślić czasowniki w formie osobowej. Na końcu każdego zdania wpisać w ramkę liczbę zdań, z jakich składa się to długie zdanie. Szukamy. Wszystko wokół kwitnie, trawa się zieleni, a krople deszczu mienią się w promieniach słońca. Szukamy czasowników. Pamiętacie, na jakie pytanie odpowiada czasownik? Co robi? Wszystko wokół, co robi? Kwitnie. Mamy pierwszy czasownik, pierwsze orzeczenie. Trawa się zieleni. Drugi czasownik, drugie orzeczenie. Krople deszczu mienią się. Co robią? Mienią się. Trzeci czasownik, trzecie orzeczenie. Czyli ile zdań składowych mamy tutaj? 1, kreska, 2, kreska, 3. Jaką cyferkę tu wpiszemy? Trójeczkę, oczywiście. Czytamy drugie zdanie. Często spacerujemy i podziwiamy piękno natury wokół nas. Szukamy pierwszego czasownika, pierwszego orzeczenia. Co my robimy? Świetnie, spacerujemy. Czyli często spacerujemy. Jedno zdanie. Co jeszcze robimy? Podziwiamy. Oczywiście podziwiamy piękno natury wokół nas. Drugie zdanie. Jaka tutaj będzie cyferka? Oczywiście dwójeczka, bo to są dwa zdania. I ostatnie. Słuchamy odgłosów przyrody, obserwujemy ptaki, nagrywamy krótkie filmiki i dzielimy się naszymi spostrzeżeniami. Co my robimy? Szukamy pierwszego czasownika. Słuchamy. Słuchamy odgłosów przyrody. Jedno zdanie. Co robimy? Obserwujemy ptaki. Drugie. Co jeszcze robimy? Nagrywamy. Nagrywamy krótkie filmiki. 3. I co jeszcze robimy? Dzielimy się. Dzielimy się naszymi spostrzeżeniami. To będzie 4. Policzcie jeszcze raz. Zaznaczcie te zdania i wpiszcie odpowiednie cyferki. No i oczywiście teraz mamy zadanie piąte. Już musicie sami ułożyć zdania z tymi podanymi czasownikami. Mamy dwa czasowniki, czyli będą tutaj dwa zdania składowe. Jeść, pić. Co my możemy ułożyć z tymi czasownikami? Nie wiem, na przykład lubię jeść pączki i pić herbatę. Mamy już dwa zdania składowe. Teraz mamy chodzić, uczyć się, bawić się. Wymyślcie zdanie, które zawiera te trzy czasowniki i będą trzy zdania składowe. I następne zdanie będą cztery czasowniki, czyli cztery zdania składowe.
No to już musicie wymyśleć sami. Nie robimy ćwiczeń na stronie 70, bo będziemy to robić jutro. Powodzenia, moi kochani, i czekam na zdjęcia Waszych prac. Do zobaczenia jutro.